Cześć, witaj w podcaście Twoje podatki, nasza pasja. Czy wiesz, co się dzieje z Kindergeldem, kiedy umiera ojciec pracujący w Niemczech? Wyobraź sobie, przez lata wspierał rodzinę w Polsce, regularnie wysyłał pieniądze, a potem nagle znika. I razem z nim znika też źródło dochodu. Czy da się coś zrobić?
Tak, ale trzeba działać. Sam Kindergeld nie leci dalej z automatu. Najpierw trzeba zadbać o coś innego.
O co dokładnie?
O tak zwaną Halbwaisenrente. Rentę rodzinną z niemieckiej emerytury po zmarłym rodzicu. To pierwszy i kluczowy krok.
Czy można ubiegać się o Kindergeld równolegle?
Nie od razu. Familienkasse musi najpierw sprawdzić, czy dziecko dostaje już inne świadczenia, na przykład właśnie rentę. Dlatego dopiero po złożeniu wniosku o Halbwaisenrente albo po jej przyznaniu można składać wniosek o Kindergeld.
A co się dzieje z Kindergeldem, który był wypłacony wcześniej?
Zostaje wstrzymany. Familienkasse automatycznie go blokuje po otrzymaniu informacji o śmierci ojca. Jeśli nowy wniosek nie wpłynie, pieniądze przepadną.
Czyli to matka, jeśli dziecko zostało z nią w Polsce, musi przejąć całą sprawę.
Dokładnie tak. I zebrać potrzebne dokumenty. Akt zgonu, meldunek dziecka, zaświadczenie o nauce, potwierdzenie złożenia lub przyznania renty.
Czy Familienkasse sama się tym zajmie?
Nie. Tam nic się nie dzieje z urzędu. Jeśli nie zadziałasz, nie dostaniesz ani euro.
Więc co konkretnie trzeba zrobić?
Po kolei. Złóż wniosek o Halbwaisenrente w Deutsche Rentenversicherung. Potem z pełnym zestawem dokumentów złóż nowy wniosek o Kindergeld.
A jeśli ktoś się w tym wszystkim gubi?
Wejdź na intertax24.com. Zajmujemy się takimi sprawami na co dzień. Wiemy, jak nie dać się niemieckiej biurokracji.
To był odcinek o Kindergeld po śmierci rodzica. Trudny temat, ale ważny. Widzieliśmy wiele rodzin, które dostały realne wsparcie tylko dlatego, że ktoś im pokazał, co zrobić.
I właśnie po to nagrywamy ten podcast. Do usłyszenia!